Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Gotowanie z robotem kuchennym Cobbo. Dzisiaj za pomocą robota Cobbo siedem przygotujemy sobie pyszną, szybką pastę do pieczywa. Będzie to pasta z wędzonego kurczaka. Pokażę Wam, jak w niecałe czterdzieści sekund zrobić sobie pyszne smarowidło do chlebka. Zatem gorąco Was zachęcam do obejrzenia filmu z przepisem, a nowych widzów jak zwykle zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Tutaj mamy składniki, które będą nam potrzebne do przygotowania pasty. Jest oczywiście kurczak wędzony jako najważniejszy składnik. Mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt gram. Mamy dwa jajka ugotowane na twardo. Mamy jeszcze cebulę. Ja sobie tutaj dałam cebulę czerwoną, majonez, musztarda, pieprz, sól. I na koniec jeszcze jest w przepisie szczypiorek, ale ja sobie jeszcze dodam koperek. Zobaczycie, jakie to wyjdzie fajne i pyszne. Tutaj już mam przepis wybrany, pasta z wędzonego kurczaka. Wciskamy przycisk OK. Jak zawsze wszystkie składniki mamy wymienione i dokładnie ich wagi potrzebne. Wciskamy przycisk dalej i do naczynia miksującego mamy włożyć w zasadzie wszystkie składniki oprócz szczypiorku. Zatem zdejmujemy pokrywę, zeruję sobie wagę i dodaję kurczaka. Mamy dokładnie dwieście pięćdziesiąt gram. Teraz przekładamy sobie jajka ugotowane na twardo, zeruję wagę i dodaję czterdzieści gram cebuli. Tą cebulę sobie tylko pokroiłam na ćwiartki, zeruję wagę i mamy dodać pięćdziesiąt gram majonezu. Jeśli chcecie, żeby ta pasta była taka bardziej fit, możecie sobie dodać jogurt na przykład. Dalej mamy dodać łyżeczkę musztardy, odrobina soli i odrobina pieprzu. Zamykam pokrywę. Wciskamy przycisk dalej i trzydzieści sekund zajmie nam zmielenie tych składników w środku. Zaczynamy. Teraz mamy zgarnąć łopatką zawartość ze ścianek. Zatem zobaczymy, jak to już wygląda. Ma świetną konsystencję takiej prawdziwej pasty do pieczywa. To sobie tutaj teraz pozgarniamy łopatką. Łopatka oczywiście jest w komplecie razem z robotem. Teraz wciskam przycisk dalej i mamy dodać szczypiorek. Ja mam tutaj jeszcze oprócz szczypiorku mam jeszcze koperek, więc sobie tutaj to wrzucę. Nałożymy pokrywę.
Wciskamy przycisk dalej i zostało jeszcze dziesięć sekund już na dokończenie pasty. W zasadzie wymieszanie tej zieleninki z pastą. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że mam dla Was kod rabatowy G O T dwieście pięćdziesiąt, który pozwala na zakup robota Cobbo siedem dwieście pięćdziesiąt złotych taniej. Link do sklepu znajduje się w opisie pod filmem, zatem macie okazję kupić robota kuchennego w niższej cenie. Pyszna pasta już jest gotowa. Smacznego! Tak wygląda gotowa pasta, idealna do świeżego pieczywka. Ja sobie tą pastę teraz przełożę do takiego słoiczka, w którym ta pasta będzie sobie w lodówce leżeć. Oprócz tej pasty z wędzonego kurczaka, którą dzisiaj żeśmy przygotowali, na moim kanale znajduje się również inna, równie pyszna i szybka pasta. Tutaj macie filmik. Jest to pasta z makrelą i z twarogiem. Też gorąco zachęcam do wypróbowania tej pasty. A teraz chcę Wam jeszcze pokazać inne przepisy, które tutaj są na pasty. Zobaczcie, jakie możliwości daje Cobbo siedem. Mamy tutaj naprawdę duży wybór. Są pasty jajeczne, czosnkowe, macie tutaj z tuńczyka pasty, z twarogu. Naprawdę ogromne możliwości i bardzo dużo przepisów na szybkie i pyszne smarowidła do pieczywka. Ja sobie już robię kolację, także posmaruję sobie pastą moje bułeczki. Jeszcze sobie można przyozdobić zieleninką, taką jak lubicie. U mnie to będzie zawsze koperek, bo uwielbiam. Jeszcze teraz sobie dodamy szczypiorku i pyszne kanapki na kolację zrobione w czterdzieści sekund, gotowe. Zatem gorąco Was zachęcam do oglądania moich filmów na kanale. Jest już ich trochę, jest dużo fajnych przepisów. Łapka w górę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie.